Witam Państwa w Międzynarodowym Liceum Ogólnokształcącym we Wrocławiu. W szkole, dla której działania proekologiczne są szczególnie ważne, o czym opowiedzą za chwilę Państwu przedstawiciele naszej społeczności.
W zeszłym roku w ramach naszego projektu spo- społecznego zorganizowaliśmy akcję nagłaśniającą problem fast fashion wśród uczniów naszej szkoły.
Między innymi oglądaliśmy film pod tytułem The True Cost, opublikowaliśmy wywiady z wykwalifikowanymi specjalistami oraz zorganizowaliśmy wystawę pokazującą rozkład różnych materiałów znajdujących się w ubraniach.
W naszej szkole mamy wodę w poidełkach i dzięki temu nie musimy kupować plastikowych butelek.
W naszej szkole znajdują się takie piękne designerskie stojaki, które zachęcają ludzi do przyjeżdżania na rowerach.
W naszej szkole mamy dużo okien, dzięki temu nie musimy zapalać świateł.
W naszej szkole mamy śmietniki do segregacji śmieci na papier, plastik i szkło.
W ramach kółka biologiczno-fizycznego STEM zaprojektowaliśmy konkurs na temat energii odnawialnej.
Przygotowaliśmy plakaty na temat energii odnawialnej, a podczas konkursu drużyny będą musiały wykorzystać tą wiedzę, aby wygrać konkurs i zdobyć czapkę.
Siedziba naszej szkoły będzie podlegać głębokiej termomodernizacji. Zmieniamy między innymi oświetlenie na LEDowe, oszczędne. Będziemy mieli fotowoltaikę wraz z magazynem energii, dodatkowo pompy ciepła i kurtyny cieplne. E, oprócz fizycznych zmian w naszym budynku e, będziemy również prowadzić edukacyjne e, wydarzenia. Pojawi się między innymi licznik oszczędności w obu szkołach, który pozwoli nam zauważyć, co udało nam się już zaoszczędzić, ile, ile energii i ile pieniędzy.
W naszej szkole zbieramy również zakrętki i każdy może kilka wrzucić. Tak jak ja.
W ramach kółka STEM budujemy mini wiatraki.
Modele te pozwolą nam zrozumieć budowę prawdziwych, dużych wiatraków.
Oraz zasilić małe domki w słoikach.
W naszej szkole przypominamy o tym, aby wyłączyć silnik, oczekując na dziecko, żeby nie zanieczyszczać powietrza.
Ponadto w klasach pierwszych w naszej szkole organizowany jest projekt społeczny i w ramach tego projektu społecznego czwórka naszych uczniów zdecydowała się na zrobienie i przedstawienie mini wykładów na temat energii odnawialnej dla uczniów klasy ósmej.
Na terenie szkoły mamy również szklarnię, w której wraz z uczniami uczymy się ekologicznych metod uprawy roślin. W naszym szkolnym ogrodzie znajdują się również hotele dla owadów, które pomagają owadom znaleźć schronienie w tym betonowym lesie.
To tylko niektóre z działań proekologicznych, jakie podejmujemy w naszej szkole. Projekt Ekopracownia pozwoli nam rozwinąć się w zakresie odnawialnych źródeł energii.